Nie ma.
E, może być.
Nie ma, nie ma, nie ma. Ja mam monetę, odpalam. O, nareszcie jakaś normalna rola.
Hejka.
Hejka naklejka.
O, hello!
O, czyli...
Jak miło.
Czyli...
Nie musisz strzelać, nie?
Ale nie chcę strzelać.
Czyli mają...
No to dobrze.
Ogólnie to Mikulia, hejka.
Idziemy w parówkę po drodze.
Mikulia, o, tylko nie to.
Gdzie się Hubert zgubił?
Hmm, sobie mogę z tego nastrać dużo adrenaliny i zrobić sobie dużo medów. Więc chyba ta monetka. Wysadzę się oczywiście. sto procent. O wow. O ja pierdolę. No dobra. Oj, siema! Ej, byłem w ulepszarce i mnie zamieniło.
Ej.
Czajcie to?
O, a ja też byłem w ulepszarce. Znaczy wcześniej.
Dobra.
Tepnęło mnie do ulepszarki i ich eskortowałem.
No i fajnie.
Szkoda, że ciebie wczoraj nie było. Nie, nie jestem z jajem.
Dobra.
Jeżeli o... Mikulia była, bo się zbugowało.
Dobra. Tak dziwnie.
A, czekaj, nie ma Free Fire?
No jest.
Chyba nie ma. A nie, jest. To nie wiem. Anyways, um, co ja chciałem powiedzieć?
Jakubauke.
No, nie wiem, chyba reszta nie żyje.
Możliwe bardzo w sumie.
Czemu to w ogóle... O właśnie, o to mi chodziło.
Dobra, uciekajcie, uciekajcie. Ta, ta, pół minuty friendly fire, spokojnie, jest pół minuty friendly fire.
Już się bałem, nie? To jest za długo. Okej.
No to uciekajcie. <laughs>
No dobra. Już, już się bałem.
Godzin sobie naprawiłem.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
O, wow, jak nas...
Jak to ugrałem. O, hura. Ejo.
Dzień dobry. Szpiedzy.
Dzień doberek. Tak, teraz jest Spy Among Us. E, mam monetki.
Gdzie?
I mam też plagę. W lewym exicie, exit, lewy exit do lighta. Znaczy ten.
Dobrze. Idziemy.
E, plaga, za tą są monetki. Monetki są tam w tych szafkach. Chodź, tu są monetki. Zobacz, tu są monetki. Tu na dole w tej szafie. Pa, używaj. Jak to, to jest plaga, ale on jest friendly, bo dałem mu monety. Bawisz się? Ja też mam monetkę. Chodź, wys chodź, wys chodź wysadzimy się razem monetami. Aha. Dzięki, wiesz, jesteś chamski. No to...
Żyjesz dalej, Jakubauke?
Ta, ale zaumrę zara. Umrę, bo mnie plaga jebnął. Ostatnia szansa. Wow.
Kur... O, siema.
Dobra, we gaming.
<laughs> Ej, zrespiłem się, wow.
Hurra. O, siema.
Siema.
<laughs> Siema. Attack Unlocko.
Ej, ja do... Wiesz, jak to było śmieszne? Dopiero co zginąłem i się zrespiłem od razu.
Wiesz, a ja zdechłem kompletnie przypadkiem, bo znalazłem monetki, namówiłem plaga na rzucanie monetami i on po prostu zmisklikował mnie, jak rzucał monetą.
Witam. Nie wiem, to ja się po prostu...
Chciałem... Chciałem powiedzieć, że była wasza dwójka tylko jako M T F, to mi, było mi tak smutno, że się do was dołączyłem.
Wow.
No, dodatkowe wsparcie, bo jestem kochany.
Okej.
No.
Już ktoś ją...
O, dobra. Serio? Było plus jak? A to X D.
Do, łatwo.
<laughs>
Ram pięćsetkę.
O.
Brzmi jak. Tu, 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 tu. Coś się bawi, czy co?
Ufa, ale powiedział, że ufa.
Co?
Powiedziałem, że no Mikulia, Mikulia nie ogarnia, więc ja mam takie, kurde.
Co nas zabiło? Ej! Co nas zabiło, kurwa?
Co?
Co?
A gdzie byłeś?
<laughs> Co?
Co mnie zabiło?
Co? Czekaj, co?
Au!
jeden siedem trzy mnie niby zabił bez niku.
Mnie też.
Ale super.
Aż zobaczę w vlogach.
Coś tu się
Ja
A jestem tak od...
zepsuło.
pierdolę, co nas zabiło?
What the fuck?
Co to jest?
Co się stało?
Czemu takie głośne było, wy mi powiedzcie?
To bo to było kilka granatów. Yy, dobra, idę zobaczyć w vlogach, co wy zepsuliście znowu.
A ja wiem, ja wiem, co się zepsuło, tajemniczy. W sensie podniosłem dwie monetki i chyba dwa się striggerowały efekty. Więc może od tego.
Tak, ale czemu zabiło mnie y, gość, osoba jakaś bez niku dosłownie? Nie wyświetlił się
No to jest
No.
nick jako jeden siedem trzy.
serwer.
No, to samo.
Aha. Co tu się stało?
Nie wiem, gra działa.
Ja tak patrzę, tak, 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 tak nagle patrzę i Kinga i G B N i Kinga i Jakubauke nie żyją.
No jedyne, co mogę powiedzieć, to dwie monetki podniosłem i się zbagowały.
What the fuck, na koniec rundy jest. Nie wiem.
Siema.
Połowa z...
A, bo to zero osiemnaście był.
Ty mówisz o pechu,
To był zero osiemnaście.
G B N, G B N, bo nie działa.
połowa serwera zdechła od dosłownie nieistniejącej rzeczy.
No.
Skill issue.
Nie, to była zero osiemnaście, którego nie widzieliście przez przypadek.
Aha.
Ktoś go rzucił, albo to był efekt monetki.
Aha.
Ej, jesteśmy przecież...
To monetki.
Nie jesteśmy!
No, też.
Spoko, ja też.
A mam balkon otwarty obok.
A najgorsze jest to, że ja nie mogę wiatraka odpalić, będzie słychać go na nagraniu.
Ja
To
Ojejku, jaki pech.
mógłbym, ale...
jest moneta w ogóle. I to jest... Aha, broń tu jest.
Ja mógłbym, ale...
Czyli to moneta jeszcze może jakaś?
Don't, I guess.
Nie ma.
E, Może być, jest?
Nie ma, nie ma, nie ma. Ja mam monetę, odpalam. Bywa i tak. Dobra, poczekam aż wszyscy wyjdą z lighta. Spróbuję znaleźć kartę naukowca. I może uda mi się wyjść do heavy. Hello. Dziękuję, wicher z rzeczy.
I teraz wezmę monetkę mnie albo wysadzi, albo wytepa mnie do innej strefy. Znowu mnie wytepa.
A tam podjebałem od razu.
O,
Jestem cute. Jestem cute.
Zostaw sprawy dorosłym, zostaw dorosłym.
To ja.
Dalej, dalej.
Mam metr siedemdziesiąt.
Nie działa, widzę.
Mam metr siedemdziesiąt aktualnie.
To jest w naszym spawnie. Dobra,
A ty G B N masz chyba metr, nie wiem, osiemdziesiąt, o.
No.
Tak to działa.
To nie działa.
A jaka wysoka jest?
No.
Normalnie.
A, faktycznie, faktycznie nie działa.
No, Wiesz co, będę, ja się będę musiał spytać jakichś mądrych, młodych ludzi, jak na pewno. Bo to jest bardzo
Czyli na pewno nie mnie, czyli na pewno nie mnie, bo jestem głupi jak but. W sumie też.
To się nie byłoby napisane, że jest na przykład sierżantem.
Hmm. Ciekawe, kto jest szpiegiem, nie G B N?
No, no wiadomo kto.
No tak, no ja. Oczywiście ja zawsze jestem.
Ale nie musieliście.
Ja zawsze jestem.
Mi kurwa,
Oczywiście, że ja zawsze jestem.
A, w ogóle to on był ten, M T F-em, nie wiedziałem.
A, bo Imir zabił zdrajców.
A, a ja myślałem, że on jest zdrajcą, bo tak, jeżeli reszta nie żyje, to coś ci
Nie, my go próbowaliśmy zabić, siema. Bo ja w poprzedniej byłem zdrajcą. Tutaj ktoś tu jedzie.
O, jedzie ktoś.
To Imir chyba. Może nie?
Ale to zombie!
Zombie.
No, zabiłeś szpiega!
No zabiłem szpiega, co? Pójdę mi z klikiem, ale zabiłem, zabiłem. Dobra, ładnie. Dobra, jednego sz... Dobra, szpiega nie ma.
On miał cukierka czerwonego.
Kto? Ten? A B?
No. No.
Lol.
Chcesz?
No daj.
Oj, rzuciłem mnie to.
No w sensie się przyda. Dobra, jednego szpiega nie ma. Może to był jeden, ja go zabiłem. Ty, monetka tu leży.
Serio? A dasz mi ją? Czy chcesz sam
No masz. Dałeś mi cukierka, dam ci monetę. Tylko się odsunę.
No, the Ferdid. Aktywowałem losowy generator komputerka.
O, to fajnie.
Dobra, tak więc...
To idziemy.
Bo to jest trochę, wiesz co, bo to jest trochę niezręczna sytuacja, więc jakbyś mógł mnie zabić teraz, to by było lepiej, bo nie ma.
No spoko.
Dobra. Jest zdrajcą, no, jeszcze to wiadomo.
Łatwo. Ładnie.
Działa.
Działa. Jednak nie działa.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Oj, oj.
Wow.
Mam polepszacze ludzi.
Mam G B N-a.
Dobra, zabij mnie po prostu.
Dobra, za, zabiłem gościa.
Oj, oj. E, jest jeden mały, jeden jest mały.
Gdzie?
E, klasy D w lajcie.
A. A, to idę. O,
Dobra, Kubik nie żyje.
Tutaj, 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 wróćcie, wróćcie.
Mam pomysł. Tutaj wyjebałem zbrojownię.
Pasłem Imira. Dobra, po jednym.
zbrojownię.
Dobra.
Tutaj jest gościu gdzieś, uciekł. Po prawej.
Jest Imir.
Mam go.
Dobra, masz go.
Imir.
Może z zbrojowni bez otwarta.
Może? Idę dalej tutaj, bo zamknięcie.
Jest zbrojowni, jest zbrojowni, mam go. Mam go, spokojnie.
Dobra, to idę. A, dobra.
O nie, zaczyna do mnie strzelać.
Wszystko, błagam.
<laughs> Zajebałem go po prostu.
Albo może i nie, już jestem blisko.
Jak ja.
No już tu są.
O,
Na wszystkich się zrage'owałem, na wszystkich. I nie mają windy.
O,
Oj, oj, ale wpierdol.
Oj, nie trafiłem!
Dobra, trafiłem G B na który się uciec.
Dobra. E, niektórzy, dwie osoby zabiłem tylko, nie?
Poradziłeś sobie? O. Dobra, to idziemy. Nie ma tu nikogo, spokojnie. Nie chcesz ten?
Tu nikogo nie ma. O, mam monetę. Odpalam. <laughs> Glocka dostałem! Ty, mam broń.
Imira złapałem.
Ty, a gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta?
Imira właśnie złapałem. Mm, No to
Ty, wiesz co, ja mam pomysł, bo dostałem broń jako dzień, jako nieśmiałek.
no. No chyba, że jeszcze ktoś żyje.
Jest. Jeszcze kogoś za mną.
O, dobra, nie, widzę M T F-a na gejcie, a na górze. Strzela do mnie z wieży.
Ty, bo zabiłem, kurwa, <laughs> zabiłem ochroniarza z broni zamiast rage'a.
wieży. O. Ostatni na gate A, ostatni.
No to G G.
Ups, spadło mi się. Bo to oczywiście, no, skakanie na tym to nie jest dobry pomysł.
O.
No dawaj.
A to Kubik.
O. No to biegnij. Złap go.
Zabity.
Nice.
Quick masz
No to już
<laughs> Zabiłem ochroniarza, kurwa, z broni.
Nie, znowu.
O, mam monetkę.
Dlaczego ja to gówno mam?
Hello, moneta.
Siema.
Otrzymałem broń. Klamkę dostałem. No i zajebiście. Ej, w sumie klamka na pladze będzie śmieszna.
Of two S C P subjects.
Cześć, Jakubauke. Co tam, koleżko? No i zarąbiście.
No.
Jak tylko ja zostałem.
Oni się chyba tam zabili swoją drogą. Zeskoczyli.
Jakim cudem drugi raz kurwa plaga ma broń?
Checkpoint.
<laughs> Ja pierdolę, to było tak dobre.
<laughs>
Real gangsta shit, mordo. Patrz, tym razem nie zapomniałem broni. I to jest w ogóle czapka. Siema. What's up?
Pił.
No dobra. Nie no, ale jak taki nerd? Naprawdę? Strasznie nerdowaty jest imo rozbrajanie.
To.
Będę szczery.
A mi się wydaje, że jest śmieszne.
Chcesz być jak tajemniczy? Chcesz być naprawdę jak tajemniczy? No zastanów się nad swoim zachowaniem.
Dobra, nie pierdol. O.
sto. sto dwa metry.
Dokładnie, jakiego mieć cukierka?
Chujowego. Nie no, tak naprawdę jeden dobry był nawet.
Nie, dobre, dobre są. Obydwa są okej.
No, takie przyjemne.
No.
Przyziemne. Dobra, idziemy? Idziemy, idziemy.
Wiesz co, mam śmieszny, wiesz co, mam śmieszny pomysł, okej?
Jakiś śmieszny pomysł masz?
Rozbroiło cię? Nie, dobra. To pana to. Robimy gankoma.
Ajajaj.
No kurwa
Peter.
O!
mać!
Dobry.
Ratuj mnie!
Już cię ratuję. <laughs>
<laughs>
Cześć, dobra, jak będzie ganką, to mnie zostaw.
Bierz pistolet, bierz pistolet.
Jest ganką? Co się stało z bronią?
Nic.
A, po prostu nie ulepszyło jej.
Stój.
No i kto kurde teraz tego?
Wow.
<laughs> O, jaka nagła zmiana w ogóle sytuacji.
Wow.
A w ogóle...
Dekubik, weź tego, weź tego pistoleta ulepsz na gankoma. Verify go po prostu wrzuć.
O, no i co, jakby byłeś tutaj, kurczę, szefem i nagle się zmieniło.
Tas.
To F S P.
A, jest, jest F S P. A, to cringe. No to, ej, ulepszajcie, ty, macie ze mnie dużo apteczek, zróbcie te na, na adrenalinę, potem dajcie very fine, żeby wyszły te osiemnaście pięćdziesiąt trzy i potem na fine, żeby wyszła kola.
A,
Okej.
I możecie po prostu broń cały czas spamić na...
Czekaj, ee...
I broń spamcie na very fine, żeby wyszło ten.
Ten, apteczki na fajn?
Ta, apteczki na fine, żebyś miał adrenalinę. Wszystko jak macie, to dajcie na fine.
Okej.
I teraz będziecie mieli adrenalinę. I teraz tą adrenalinę możecie dać na very
Okay.
mhm.
fine i macie szansę na osiemnaście pięćdziesiąt trzy. Czyli na ten, ten co wam zwiększa aim.
Okej.
Danger.
Znaczy to jest szansa, że wam się spali też, ale jak dostaniecie
Light containment zone overall decontamination
No to ta.
jednego, to jest git, będzie kola.
in T minus ten minutes.
Ale warto.
O, o.
Jest
No i
Okej, mam po jednym.
jeden.
macie po jednym. No to teraz dajecie na, na fine, na fine dajecie.
Zmieniaj. Dobry naukowiec.
I teraz dajecie na fine i macie kolę.
S C P pięćset mam.
Tak. Przydał się do, do czegoś ten naukowiec.
<laughs>
Schowaj tę broń, schowaj broń!
No, przydał się, przydatny. Nie.
Aj.
No i zajebiście.
No i czemu?
O, no i po, jak dasz pompę na very fine, to masz szansę na shotguna.
Zajebiście.
I znaczy masz szansę na, y, na dwa, na
O, hejka!
Wiem.
kałacha i na dwa granty.
Ile jest targetów? E, jeśli jest jeden... A.
Jest i kałach.
Cztery, cztery targety. E, to nie ma sensu zabijać Jakubaukę.
No.
A idziemy?
No to głowa w dół, idziemy chyba, nie?
Ale jest jeszcze jeden siedem trzy, więc...
A, to przykre. Uuu.
I co?
Co tam?
Ty.
<laughs> Ty! Ej, ej, dobra, Kubik, Kubik.
No.
Daj mi to, otworzycie, ja to odpalę. W S C P-ki.
Dobra, ale masz nie w nas.
No spoko.
Jeśli zrobisz to w nas, to jesteś...
Nie no, brać się nie traci, brać się nie traci. I uciekamy. O, uciekły jeszcze, czekaj. Ej, za kurwa, za wcześnie!
<laughs> Dobra, nie ma ich tu.
Jak to nie ma, są.
Znaczy, no są kawałek dalej.
<laughs> Pół H P zbite. Let's go!
To jest...
Nie no, wracaj!
Ale skill. Ja pierdolę. Oni obydwoje są na tym, na adrenalinie, by się nie pozabijali. Zaraz mu granat rzuci. <laughs> Dobry granat.
Co, co to było?
Chyba myślę, że winda jedzie w tę stronę.
Z dupy ten granat. Ej, w sumie jakby się tu skampił, to by to było idealne. Baby go minie na pewno. Sprawdzamy. Nie, no mógł tam poczekać.
Wow.
Nareszcie. Na dwóch H P.
Dziękuję. Dziękuję.
Ładna giera.
Klasa.